Cześć, z tej strony Dorota Pulek-Grzelak ze sklepu House of Cotton. Mam tu wielki kawał, czternaście metrów, bawełny premium, akwarelowe, delikatne, koralowe kwiaty. Jest to śliczny wzór. Nie wiem, czy mi się uda Wam go pokazać w takim wielkim kawale, ale się postaram. Jest to tkanina drukowana cyfrowo na satynie bawełnianej. Znajdziemy jedną warstwę, to będzie widać taki ten ma chwyt. O! To jest miękka, miękko układająca się fajna tkanina. Miło w dotyku, gładka. Widać tutaj na zbliżeniu, jaki to ma splot. Widać też, jak to jest uroczo wydrukowane. Bardzo dziewczęcy, romantyczny wzór. Tak, tkanina jest naprawdę bardzo fajnej jakości. Jest mięsista, gęsto tkana, miła w dotyku. Także na ubrania, sukienki dla małych i dużych dziewczynek, bluzki i pościel taka byłaby naprawdę fajna. Tu mam czternaście metrów, to akurat na trzy pościele by wystarczyło. Prawie. Także zapraszam.